Dzień dobry, dzień dobry, tutaj odbywa się opening kierownicy Thrustmaster T300 RS GT Edition. Zdążyłem już rozpierdolić opakowanie kartonowe. No to tak na szybko będę otwierał, bo muszę czymś nagrywać, jakąś ręką. Tutaj mamy, proszę Państwa, kierownicę, jakiś kabel. O, dobra. Tutaj co to jest? To jest baza. A tu jest jakiś O kurwa, to składać trzeba, ty. To ja tego nie będę umiał złożyć. Ach chuj, nieważne. Bierzemy tego stojaczka tutaj dla jego. Tutaj mamy kurwa, o, czekaj ta chwilę. To ma telefon. No. Tu jest baza. I tu są poradnik instrukcji demontażu. I tu są potężne pedały. Aż trzy pedały. Raz, dwa, trzy. I to chyba koniec openingu, no bo co tutaj jeszcze? Styropian jest do zjedzenia co najwyżej. No i proszę Państwa, fajnie będzie jeżdżone, serwus. No to koniec recenzji, nara.
Jo, EmPiDi, ale ty zrób jakieś kółko.
Staram się. Dobra, będzie. P2 pewnie na razie.
Szybki start.
Ale zjebałem się.
Dobra, trakcję mam włączoną to.
Kurwa.
Co? To ci dobrze zrobiłem.
Ja pierdolę.
Który poleciał McLaren? EmPiDi czy Pieczyk?
Ja.
Pieczyk z oberwą.
O, sorry Matias. Zimne hamulce.
Prowadzenie na razie.
Ło! Nie zauważyłem cię, nara.
Truskawa też do boksu?
Ta, mam przebite opony i nie mam przedniego skrzydła.
O kurwa. To nieźle.
Niestety miałem tego pecha, że akurat Pieczyk był centralnie przede mną i nie dało się go uniknąć, bo i były inne auta z boku.
Free white! No.
Co już karę jak w Codemastersach dostałeś?
Oj.
Jeszcze kod teraz.
Matias ślepy.
No niech Maxa nie ma chyba.
No super, jeszcze
No kurwa, ale wy na mnie zjechaliście, jechałem po prostej.
I co? Ty we mnie skręciłeś, mam tu na live wszystko.
Mam to na live.
Na live'a. Wszystko się nagrało. Nie wymiga się już.
Nie ma, ty we mnie skręcasz.
Skręcaj, skręcaj.
A ja słyszę silniki innych głośniej niż swój.
Ciekawe.
To dobrze.
Chyba poszedł.
Masz zdrowe łóżka.
Kurwa.
Co się stało z MateLeLe?
Poleciał.
Ale czemu?
Czemu uciekł ostatnio?
I nie ma koła.
No.
A to pierdoła.
No nie ma koła.
Drag Race tutaj jest ustawiany.
Ferrari SF90.
Co się stało, Panoramix?
Wew jak się jedzie.
Dobrze.
Dobra, kurczę, wycofuję się, jak ja mam, kurde, być zdublowany na piątym kółku ze stratą 50 sekund, to nie ma sensu.
A kto cię rozbił?
Nikt, tylko po prostu, no, po tym incydencie z pierwszego kółka to nie ma co jechać. Dobra. To jedźcie tam ładnie, serwus.
Na razie.
Dzięki, Patryk.
Cześć.
User disconnected from your channel.
I tam był po prostu nieszczęśliwy wypadek, tak? Czy co tam się stało?
Tak. Pieczyk się obrócił, a Truskawa po prostu niego wleciał.
A który wypadek jest szczęśliwy?
Nie wiem, czy nie zajechałem Pieczykowi drogi, ale to...
Są szczęśliwe.
Taki, w którym nikt nie żyje.
Kurwa, okej.
Dobra, zgubił tunel.
Tak.
Awalaja, idź stąd. No patrz. No zobacz.
Ale jaja.
No chłop ślepy.
No. Zobacz, jak piekarz u tego. U Foczka. Pozdrawiamy oczywiście. Też musiałem po heblach dać.
No że byłem w miarę daleko.
No. A tutaj na dwójce wyszedłem, to słabo będzie.
O.
No tak, ty na jakiej oponach?
Ja?
No.
Na hardach.
Fajnie.
Znaczy nie na hardach, tylko tych żółtych, no, medach.
A.
Hardach, no.
No to są softy, a czerwone to są super softy.
O, to te żółte w każdym razie.
Jo, wiadomo o co chodzi, a o co chodzi.
Chodzi tylko o pieniądze.
O, uwaga! O, ja się wody napiję na prostej.
WF ma tunel za awalajką.
Ej, jo, EmPiDi, ile ty tak wody za dnia pijesz?
Jak mi się zachce, to tak z 6 litrów. No jedź, Piotr, jedź.
Kurwa mać.
Nieźle.
Dobrze, że woda nie kosztuje jak benzyna.
To bym wtedy benzynę pił, jakby była droższa od wody.
Chyba tańsza.
No to wtedy bym benzynę, jakby była woda droższa.
No właśnie.
No.
No to dobrze powiedziałem.
Nie, to na początku źle powiedziałeś.
Dykta EmPiDi do nich się zbliży.
Przepraszam. To proszę mnie nie wyprzedzać.
Przygrzej. <laughs>
<laughs> Staram się. O, lagi. Kurwa, ale lagi, co nie, Piotr? <laughs>
O kurwa maci, kolejny spin, no ja pierdolę. Kurwa, bez tylnego skrzydła się nie da jechać.
Co?
No nie da się, no.
Już 20 okrążenie. Ja pierdolę.
Jo.
Doniek na tych softach jeszcze jedzie?
Hardach.
A.
Piotr pit stop. 88 jest dalej?
Tak.
Tak.
Dobra. Kurwa.
EmPiDi chyba bez pitu dzisiaj jedzie.
Jo. Nie no, ja zjeżdżam teraz.
A ile czerwone trzymają?
Ale jest fajne flow w tym ostatnim sektorze.
Czerwone 6, mi brało 6 na ten, na kółko.
6 na kółko.
No ja na 16 zjechałem, miałem 20%.
To rozsądnie.
Jechałem od początku.
Na czerwonych?
No.
A to ja zużycie mam wielkie. W takim razie.
Dzięki, Jadba.
Widzisz, no szepusa też trzeba umieć.
Dzięki, WF.
Spoko.
Korzystaj.
Ja zjeżdżam.
Spoko.
Kurwa, błąd zrobiłem.
Bo już albo nie mam.
Piotr może pierwszy być.
Kurwa i tak. Bójstwo z tej podciny wyszło.
No nie, bo ja za szybko zahamowałem w boksie.
Ja się spodziewałem większej przewagi.
36 litrów.
37.
Bez przesady, Piotr.
No nie pomyślałem, to nie skrzydło.
Kupciorz.
To?
Sprawa jest.
Jaka sprawa?
Słyszałem, że chcesz mieć sędziego do FIA, nie?
<laughs> Ale spokojnie, będę do pitu zjeżdżał.
Awalaja wyspinował ostatnim. Poza torem jest, już wraca. Ale będzie pod koniec jazda.
Ile nam zostało okrążeń?
7.
6, 7.
Kurwa.
Kurde, już poniżej 2-3 sekund. To będzie jeszcze 2-3 okrążenia
Ja bagietę wjechałem na T1.
O tak. To mi się podoba.
Te kocie ruchy.
Ty gest rękami.
Już w ogóle przyczepności nie ma.
Dajcie.
Dobrze, że Nara jest daleko.
Nara jest daleko.
No to właśnie mówię,
Piotr. Nie tak.
Miejsce mi zostawiłeś. Nie no, jedziemy.
Piotr, nie na trzeciego, bo nas rozjebiesz.
Spokojnie.
<laughs>
Jak na wojnie.
Dzięki.
Troszkę mi ciebie laguje, ale tak lekko tylko na szczęście.
Jak co, to powiem ci, jak będziesz obok.
Proszę?
Jakby co, to będę ci mówił.
No, jestem drugi.
Gdzie masz atakować albo co.
Dobra.
Dobra.
A na to, że go wyprzedziłeś chociaż?
Tak, na torze.
Okej. Nie, bo tak na lusterkach to wiesz, jak to widać. No jo. O, chyba jeszcze się będzie odgrażał. Patrzę po stratach.
No. Round the outside.
Goes Doniek.
No zjedź ty głupia pało oso. Dziękuję.
<laughs> Że Awalaja?
No.
No
O.
Któż by inny.
Właśnie przede mną jest.
Piotr, nie daj się.
Nie dam.
Ludzie niech swoje myślą.
Ja bym do piekła myślał.
Jo. Warto być zawsze tylko sobą. Tu, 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 tu.
No ja bym się tak nie dał, bo jak Iwona wleci.
A, bliżej jesteś.
Cześć Krzysio.
Jo, Krzysiu, jo. Ty zostajesz wypierdolony z McLarena, jak będziesz tak dalej jeździł.
Żebyś ty zaraz z ligi nie został
O, Krzysiu, jo.
Jedź. Czekam.
Czekaj.
Chuja robić to my, nie nas.
Dobra, jadę.
<laughs> No.
EmPiDi, jak coś, to ja wkładam swoje CV do McLarena.
Dobra, zapraszamy.
Dawaj, to ciebie
Na Pieczyka miejsce jest 10.
Dobra, dobra. Jedziemy.
Przepuszczę cię na prostej.
Spoko.
I tak byś mnie teraz wyprzedził i tak. Dobra, jesteś.
Jestem, spoko. Walczymy.
Dawaj.
Nie śpimy, walczymy.
Jak co, jakbyś mnie nie wyprzedził, to na ostatnim cię wpuszczę.
Dobra, dobra.
I tak byś mnie wyprzedził i tak.
Teraz po prostu ci za bardzo zajechałem drogę.
Piotr, utrzymasz?
Oj, To się nie da.
No, Piotr się chyba zmutował.
Nie.
A, dobra. No, EmPiDi fart jak zwykle, bo Dońki dołączyły. Tak bym z Piotrem się bił.
Jak ja tempa nie miałem względem ciebie, żeby cię wyprzedzić. Jak ja na wyjściach ciągle przyczepności nie miałem.
Ło, ale na bagietę wleciałem.
I prędkości.
Spokojnie, puszczę.
Dobra, dobra. Ajajaj.
Ale żałuję teraz
Proszę Państwa, podium.
Zjebałem tutaj jedno. Dobra, P7.
36 kółek walki, Boże.
Ja samotny wyścig.
Nowa F1.
Dzięki! Piękny wyścig dla Piotera też brawo i dla Dońka, bo ładnie walczyli.
Różnica między mną a Narą.